Spróbuję. Zróbmy sto czterdzieści cztery podzielić na sześć. Ile razy w jedynce mieści się szóstka? Nie mieści się. Ile razy w czternastce mieści się szóstka? Dwa razy. Dwa razy sześć, dwanaście odejmujemy. czternaście minus dwanaście to dwa, spisujemy czwórkę. Ile razy w dwudziestce czwórce teraz mieści się szóstka? Cztery razy, bo cztery razy sześć to dwadzieścia cztery i mamy gotowy przykład. Może jeszcze jeden. Może będzie z resztą, nie mam pojęcia. dwieście osiemdziesiąt osiem podzielić na trzy. Możliwe, że będzie reszta. Ile razy w dwójce mieści się trójka? Nie mieści się. Ile razy w dwudziestce ósemce mieści się trójka? Dziewięć razy, bo dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem. osiem minus siedem, jeden. Ósemkę spisujemy. Ile razy w osiemnastce mieści się trójka? Sześć razy. Sześć razy trzy, osiemnaście i udało mi się bez reszty przykład Wam znaleźć.